Proszę Państwa, tutaj nasi goście, nasi oficjele już są z nami, z czego ogromnie się cieszymy, bo jakby nie było, to oczywiście osoby również odpowiedzialne za organizację właśnie dziewiętnastej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Ja bardzo proszę, ponieważ już wiem, że zawodnicy są gotowi, aby tutaj w okolice właśnie już tej głównej sceny podchodziły ekipy. Przypomnę, dziesięć województw, które zakwalifikowało się, proszę Państwa, do finału Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Zapraszam już tutaj właśnie zawodników, głównych oczywiście aktorów dzisiaj tego spektaklu M T B, który rozpocznie się o godzinie jedenastej. Bardzo proszę, aby już tutaj poszczególne województwa pojawiały się, proszę Państwa, pod główną sceną, a przypomnę, że dzisiaj tutaj do finału Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, szanowni Państwo, zakwalifikowało się dziesięć województw. dziewiętnasta Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży. Województwo dolnośląskie i oczywiście w żółtych koszulkach reprezentacja tego województwa. Województwo łódzkie, województwo mazowieckie. To oczywiście młodzi zawodnicy, przed którymi wielka sportowa kariera. Województwo małopolskie, Podkarpacie, również województwo pomorskie, również województwo śląskie, świętokrzyskie i Małopolska. Bardzo prosimy, aby już tutaj, ponieważ tutaj już za chwilę oficjalne otwarcie, przypomnę, dziewiętnastej, finału dziewiętnastej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. A przypomnę, że dzisiaj tutaj w Sławnie, które jest gospodarzem, również województwo podlaskie, na czele z trenerem Wiesławem Grabkiem. Duża ekipa, jeśli chodzi o województwo pomorskie, to oczywiście Kartuzja Kartuzy, to oczywiście Baszta Bytów, Świętokrzyskie, jak i również województwo wielkopolskie z trenerem Markiem Cieślakiem, ten, który, przypomnę, właśnie wychował, proszę Państwa, naszą mistrzynię Europy na torze. I tak jak już mówiłem, tutaj mamy te dziesięć województw, które, proszę Państwa, będzie reprezentowało, reprezentuje właśnie na tym finale Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w M T B swoje województwa. Ja pozwolę sobie oddać teraz głos koledze Markowi Mazurowi, prezes, przewodniczący Sejmiku Województwa Łódzkiego. Bardzo proszę, panie Marku.
Dla regionu łódzkiego jest to największe wydarzenie w tych ostatnich miesiącach, bowiem organizujemy dziewiętnastą Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży, ale również jest to największe wydarzenie dla Was, drogie zawodniczki i zawodnicy, bo jest to w sporcie naszym najważniejsza impreza. Bo dla Was jest to początek kariery. Mam nadzieję, że przez wiele, wiele lat będziemy o Was słyszeć na wielu imprezach krajowych, światowych, I dla szkoleniowców również jest to bardzo istotne, bowiem od tej kategorii wiekowej, a więc od juniora młodszego, zaczyna się prawdziwy sport. I dlatego pamiętamy, że kiedyś była Ogólnopolska Spartakiada Młodzieży. To w tamtej imprezie, a dzisiaj w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży mieliśmy dowody na to, że tam właśnie zaczynali swoją wielką karierę nasi najlepsi kolarze. I nie tylko górscy, ale i torowi, i szosowi. Każdy, kto dzisiaj zdobywa medale olimpijskie, zaczyna swoją karierę właśnie od Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. A więc jest to dowód na to, że jest to bardzo ważna, bardzo ważna pod każdym, pod każdym względem impreza. Ceremoniały również jak na Igrzyskach Olimpijskich, a więc czujcie się, zawodniczki, zawodnicy, że jesteście już na progu tej wielkiej kariery sportowej i życzymy Wam, abyście również swoje miejsce znaleźli na Igrzyskach Olimpijskich. Może nie najbliższych, ale następnych. W imieniu Komitetu Organizacyjnego dziewiętnastej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży bardzo serdecznie witam wszystkie reprezentacje województw, które przyjechały do Sławna, do powiatu opoczyńskiego, na ziemię łódzką. Witam zawodniczki, zawodników bardzo serdecznie, trenerów, masażystów, szkoleniowców, wszystkich, którzy tworzą te nasze ekipy kolarskie. Witam sędziów. Będziemy mieli niebawem również i prezentację najlepszych tutaj i zawodników, i zawodników, i, i zawodniczek, i sędziów, którzy będą składali te nasze przyrzeczenia. Witam wszystkich, wszystkich i życzę, życzę satysfakcji z udziału w tej imprezie. Życzę zawodniczkom, zawodnikom jeszcze raz wielkiej kariery sportowej, żeby ten początek kariery sportowej tu właśnie sławnie się rozpoczął, żebyście tu kiedyś wrócili na Mistrzostwa Polski, na różne imprezy. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy uprzejmie. Marek Mazur, przewodniczący Sejmiku Województwa Łódzkiego. Pozwolę sobie tylko jeszcze, aby dołączył do nas pan starosta powiatu opoczyńskiego. Jest z nami pan Marek Syta. Panie Marku, zapraszamy tutaj, a głos oddaję dyrektorowi teraz tych zawodów sportowych Zbigniew Gierczak, który jest odpowiedzialny tutaj za zawody M T B Sławno dwa tysiące trzynaście.
Serdecznie witam ekipy. My mieliśmy okazję się już wczoraj spotkać na odprawie technicznej, więc wszystko mamy ustalone. Witam prezesa Łódzkiej Federacji Sportu Janusza Kotlińskiego. Witam Arkadiusza Jałowskiego, wiceprezesa Okręgowego Związku Kolarskiego w Łodzi. Pana Marka Mazura, który już miał, e, zabierał głos. Witam gospodarza oczywiście imprezy, wójta Tadeusza Wojciechowskiego i pana starostę opoczyńskiego Marka Ksytę.
Witam również wszystkich ludzi z obsługi, którzy będą czuwać dzisiaj nad tym, aby ta impreza miała prawidłowy przebieg. Witam sędziów, witam obsługę medyczną, zabezpieczenie techniczne, biuro, biuro promocji gminy Sławno. I to jest wszystko. Uważam, że zrobiliśmy wszystko, żeby ta impreza się odbyła w pełni profesjonalnie, zgodnie z wszelkimi regulaminami. Jest to wszystko oczywiście do oceny przez sędziego głównego, który wystawi nam laurkę po zakończeniu zawodów. Poproszę teraz pana wójta gminy Sławno o kilka słów.
Bardzo prosimy, pan Tadeusz Wojciechowski, wójt gminy Sławno.
Pozwolicie przede wszystkim, drogie zawodniczki, zawodnicy, że w imieniu samorządu gminy Sławno, jak również własnym, bardzo serdecznie przywitam Was na gościnnej ziemi sławieńskiej w powiecie opoczyńskim. Mam wielką przyjemność, że gmina Sławno gości kolejną dużą imprezę kolarstwa górskiego. Odbywały się tutaj Mistrzostwa Polski w kolarstwie górskim. Odbywały się Mistrzostwa Polskich Ludowych Zespołów Sportowych. Odbywały się pięć edycji Grand Prix M T B Langa. Corocznie rozgrywane są tu zawody makroregionu centralnego, jak również wiele zawodów Puchar Wójta Gminy Sławno. Jeszcze raz serdecznie witam wszystkich, wszystkich zawodników. A w kolejności województwo wielkopolskie, brawo! Województwo świętokrzyskie, województwo śląskie, województwo pomorskie, województwo podlaskie, województwo podkarpackie, województwo mazowieckie, województwo małopolskie, województwo dolnośląskie i gospodarza olimpiady województwo łódzkie. Życzę zawodnikom warki fair play, widzom wielkich wrażeń. szesnastą Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży w kolarstwie górskim M T B ogłaszam za otwartą.
Szanowni Państwo, to oczywiście słowa powiedziane przez pana wójta, ale ja teraz pozwolę sobie, aby tutaj pod tą biało-czerwoną flagą pojawiły się trzy osoby. Bardzo proszę, Marceli Bogusławski, ten, który będzie bronił koszulki zdobytej przed rokiem, reprezentant klubu L U K S Sławno. Proszę również tutaj Gabrielę Wojtyłę, zawodniczkę klubu z Goodman Zator. Bardzo proszę, Gabrysia, również obrończyni tego tytułu. I bardzo proszę, aby również pojawiła się tutaj Klaudia Czabok, zawodniczka reprezentująca Dolny Śląsk. Proszę Państwa, za chwilę odegramy hymn narodowy i oczywiście wciągniemy biało-czerwoną flagę na maszt.
Biało-czerwona flaga już, proszę Państwa, jest na maszcie. Marceli Bogusławski. Zostańcie oczywiście jako poczet tutaj przy tej biało-czerwonej fladze. Proszę Państwa, w imieniu organizatorów odczytam apel olimpijski. W roku sto pięćdziesiątej rocznicy urodzin Pierre'a de Coubertin, francuskiego pedagoga, twórcy alpinizmu czasów nowożytnych, poznajmy i upowszechniajmy ideę, którą głosił. Mamy za sobą dwadzieścia siedem letnich i dwadzieścia jeden zimowych Igrzysk Olimpijskich. Pragniemy, by w Soczi i Rio de Janeiro biało-czerwoni wystartowali udanie, godnie reprezentując Polskę. Twórzmy przyjazny klimat społeczny wokół przygotowań do udziału naszych sportowców w imprezach najwyższej rangi. Zapewnijmy im jak najlepsze warunki szkoleniowe. Nie zapominajmy jednak o podstawach sportu, który tworzy się na podwórkach i boiskach szkolnych podczas zawodów lokalnych i regionalnych. To stamtąd rekrutują się późniejsi mistrzowie. Niech Dni Olimpijczyka dwa tysiące trzynaście staną się okazją do organizowania różnorodnych imprez zbliżających dzieci, młodzież i dorosłych do sportu. Prosimy władze państwowe, samorządy wszystkich szczebli, nauczycieli i rodziców, media oraz dawnych mistrzów sportu, aby jak najlepiej wspierali polski sport i ruch olimpijski. Inwestując w jego rozwój, inwestujemy w zdrowie, wartości humanistyczne oraz obywatelskie zachowania jednostki w społeczeństwie. Polski Komitet Olimpijski. Bardzo proszę, aby teraz w imieniu zawodników i zawodniczek ślubowanie odczytała Emilia Jędrzejczyk, zawodniczka klubu L U K S Sławno. Bardzo prosimy, Emilia Jędrzejczyk.
Ślubowanie zawodników. My, uczestnicy zawodów finałowych dziewiętnastej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach letnich Łódzkie dwa tysiące trzynaście ślubujemy dbać o dobre imię reprezentanta swojego województwa i godnie je reprezentować. Respektować zasady obowiązujące w sporcie. Przestrzegać zasad szlachetnej rywalizacji i zawsze postępować zgodnie z duchem fair play w każdym czasie i miejscu. Wszystkie dążenia, umiejętności, talent i siły woli poświęcić osiągnięciu najlepszego wyniku sportowego bez żadnego dopingu. Mając świadomość trudu przygotowania olimpiady i odpowiedzialności za właściwy jej przebieg, ślubujemy Wziąć udział w olimpiadzie w duchu walki dla zaszczytnego, dla zaszczytu swojego województwa i chwały sportu. Przestrzegać zasad koleżeńskich i odpowiedzialności za powierzony sprzęt i miejsce pobytu w czasie olimpiady. Wykonywać polecenia trenerów, sędziów i organizatorów. Ślubujemy.
Bardzo proszę, aby również zawodnicy odpowiedzieli słowo ślubujemy. Bardzo proszę teraz w imieniu sędziów, aby apel i ślubowanie sędziowskie złożył sędzia główny tych zawodów, Tomasz Cichy.
W imieniu wszystkich sędziów i uczestniczących w zawodach finałowych dziewiętnastej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w Sportach Letnich Łódzkie dwa tysiące trzynaście uhonorowani zaszczytem sędziowania finałów przyrzekamy dołożyć wszelkich starań, aby wiernie strzegąc regulaminów wszystkich konkurencji stworzyć jak najlepszą atmosferę rywalizacji. W imieniu wszystkich sędziów i organizatorów ślubujemy całkowitą bezstronność, respektowanie obowiązujących reguł dla dobra imienia sportu. Niech żyją najlepsi, niech żyje, niech triumfuje fair play. Przyrzekamy.
Proszę Państwa, dziękujemy uprzejmie wszystkim. Ceremonia oficjalnego otwarcia zakończona, bo za dwadzieścia sześć minut na linii startowej będą ustawiać się... Przepraszam, już mamy tu informację od pana sędziego głównego. jedenasta piętnaście start kategorii juniorka młodsza. Dziękujemy uprzejmie i już jedenasta piętnaście spotykamy się, proszę Państwa, na linii startowej dzisiejszego, dzisiejszych zawodów. Dziękujemy uprzejmie i zapraszamy już wolniutko, proszę Państwa, oczywiście w okolice linii startowej. Oczywiście nasi oficjele będą z nami, bo będą oglądać zawody sportowe, proszę Państwa. Po zakończeniu tutaj, jak widzimy, przygotowane koszulki mistrzowskie, przygotowane medale.
É, eu vou pro ar, no azul mais lindo, eu vou morar. Eu quero um lugar que não tenha dono.
jedenasta piętnaście na linii startowej dwadzieścia najlepszych dziewczyn z kraju, które weszły do finału podczas czterech wyścigów eliminacyjnych. dwadzieścia najlepszych pań, które też niedługo będę Państwu przedstawiał.
Proszę Państwa, chcemy bardzo serdecznie przywitać. Na pewno będzie z nami tutaj dyrektor Departamentu Sportu w Urzędzie Marszałkowskim. Jest z nami pan Hieronim Huber. Witamy bardzo serdecznie i oczywiście wierzymy, że będzie z nami tutaj do samego końca, kiedy będziemy dekorować najlepszych dzisiaj zawodników podczas tej finału Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży.
Za dużo się nie odpychać, delikatnie. Zostawcie dalej te krzesełka.
Na linii startowej już niedługo dwadzieścia najlepszych dziewczyn z wyścigów eliminacyjnych w walce o medale dziewiętnastej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży.
To wołaj.
I trzy. Numer czterdzieści jeden Kaja Karkula. Kaja Karkula, czterdzieści dwa Marta Lach, Sokół Kęty. czterdzieści trzy Katarzyna Socha, Azalia Brzoza Królewska. Numer czterdzieści cztery obrończyni tytułu Gabriela Wojtyła.
Tak, żeby, bo albo w tom, albo w tom. Albo prawej bandzie, albo...
Numer czterdzieści pięć Zofia Rzeszutek.
Prawo wybrać, ale tak, żeby było Bo siedem ma być sześć, sześć, sześć.
Numer czterdzieści sześć Estera Siarka. Numer czterdzieści siedem Magda Zielińska.
Dobra, następne będzie.
Numer czterdzieści osiem Aleksandra Klimczak, Huragan Wołomin. Numer czterdzieści dziewięć Patrycja Piotrowska, Jama Wałbrzych. Numer pięćdziesiąt Ania Tomczyńska, Koźminianka Koźminek. pięćdziesiąt jeden Patrycja Lorkowska, Kartuzja Kartuzy.
Tak, żeby nie było, żebyśmy się nie dotykały, tak?
Numer pięćdziesiąt dwa Alicja Garcarz, Sokół Kęty.
Bo nóż i później będziecie się bujały. To, to lepiej, żebyście byli przed
Numer pięćdziesiąt trzy Klaudia Czabok, Warszawski Klub Kolarski. To wszystko drugi rząd. Numer pięćdziesiąt cztery Klaudia Ślepowrońska, B D C Huragan Wołomin.
Ten boks jest od odkąd dokąd?
Numer pięćdziesiąt pięć Karolina Witek, Start Tomaszów Mazowiecki. Numer pięćdziesiąt sześć Natalia Chojna, Sokół Goodman Zator.
Tam masz koniec, a początek jest tam.
Numer pięćdziesiąt siedem Patrycja Kulka, U K S Podwilk. Numer pięćdziesiąt dziewięć Emilia Jędrzejczyk, L K K Lux Sławno. I tą listę finalistów Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży zamyka Karolina Nitko, Kartuzja Kartuzy. Dzisiaj tutaj w walce o koszulkę z orłem na piersi, w walce o medale
Dwa boksy techniczne, jeden, w jednym stoimy, drugi jest na drodze za tym pump truckiem.
Jest drugi boks.
Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, ale również walka o zwycięstwo drużynowe, wojewódzkie.
Tablica, dzwonek będzie przy mecie, jakby ktoś czasem jechał zbyt wolno, to będziemy wycofywać ze stratą tutaj przy końcu boksu.
No a trenerzy na pewno przeżywają ogromnie, bo jednak wiele miesięcy przygotowań do tego startu, starty eliminacyjne, wiele wyścigów, aby dzisiaj tutaj na finale w tej pięknej miejscowości gminie Sławno zdobyć tą upragnioną koszulkę z orłem na piersi, kategoria juniorek młodszych i oczywiście dziewczyny w komplecie finalistki ustawione na linii startowej.
Bardzo proszę o ostrożność, jakby ktoś się wycofał czy coś, dajcie nam znać, żebyśmy my was nie musieli szukać. Nie ma rozgrzewki, jedziemy na pełną rundę od razu, tak? Startujemy na, startujemy na gwizdek, przypominam, za falstart jest dyskwalifikacja, tak? Więc bardzo proszę nie przekraczać e, linii startu, której nie ma, ale sobie ją wyobrażamy za wcześnie, dobrze? Macie jakieś pytania? Trzy okrążenia, tak.
Tablica jest tam pod metą.
Po, po, powinno być widać trójeczkę, tak? Tam będziemy pokazać.
dwadzieścia najlepszych dziewcząt z kraju wyłonionych w wyścigach eliminacyjnych dzisiaj w finale Olimpiady Młodzieży w Sławnie.
Ania, spokojnie.
I już tam widzę dwie minuty do startu. No i na pewno za chwilę te okrzyki gdzieś tam się wzniosą, ponieważ każdy sercem będzie gdzieś tam dopingował swoje zawodniczki. Kto dzisiaj? Kto dzisiaj tutaj stanie na tym najwyższym podium przygotowanym dla zawodniczek i zawodników? Ja wiem, że tam na trasie również rozstawieni opiekunowie, rodzice, bo to, co mówiłem, nie tylko tutaj ten odcinek, ale wspaniały odcinek trasy tam przygotowany przez organizatorów. Runda trzy tysiące dziewięćset metrów, bardzo wymagająca. Są oczywiście trudne zjazdy i podjazdy, ale na to zawodnicy w tej kategorii wiekowej są już przygotowani. Jedna minuta, ta flaga, ta szachownica za chwilę będzie uruchomiona i wtedy już zobaczymy tylko na trasie główne aktorki dzisiaj tego spektaklu w Sławnie podczas finału dziewiętnastej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Zobaczymy.
trzydzieści sekund.
Doping z Państwa strony oczywiście niech będzie jak najgłośniejszy. Niech oni czują, że jesteście z nimi podczas tego wyścigu. trzydzieści sekund do startu.
piętnaście sekund.
Za chwilę, to zapowiedziałem, ta szachownica, ta flaga będzie uruchomiona.
Jedziemy.
I pomknęli, proszę Państwa, już teraz w walce o prymat krajowy na rok dwa tysiące trzynasty.